Witam, zebraliśmy się tutaj dzisiaj w tym y, Squid Game'owym outficie, żeby przetestować Squid Game'owe chrupki, to są chyba. Y, nie wiem, ponieważ tu są informacje poza metką, nie lubię metek, y, po koreańsku. No to się dowiemy, jak spróbujemy. Mam nadzieję, że to nie jest jakieś <laughs> super ostre, bo mam dla was jeszcze zupkę, którą będę testować, czego się boję szczerze. Też ze Squid Game. O matko, chciałabym to jakoś ładnie... Masakra, chyba się tego nie da ładnie otworzyć. Wiecie? Nie, dobra. Dobra, nie, nie będę tego niszczyć, znajdę nożyczki. Jaki to jest... Ładnie pachnie. Nie wiem, do czego to porównać. Takim, na... <laughs> Takim naleśnikiem trochę. Mm. W środku to wygląda tak. No w sumie trochę... No chyba, że to będzie tłuste, bo trochę nie rozumiem, czemu każde z tych jest osobno zapakowane. Tu się oczywiście różni obrazkami, ale jest to niezbyt zero waste w tym momencie. No ale dobra, to myślę, że opakowanie nie ma znaczenia za bardzo. To sobie sprawdzimy. To pachnie trochę, jakby to było na tłuszczu smażone, nie wiem. Jest to trochę słone, a i tak takie ciastko. <laughs> Nie wiem, czy to, co mówię, ma sens. Jak takie ciasteczko smażone na tłuszczu. Takie słodkie trochę, ale słone w sumie. <laughs> Tak, moje testy jedzenia jak zawsze mają sens. Jest to dziwne. Ja aż tak nie siedzę w koreańskiej kuchni, także nie wiem, może to tam jest jakieś, jakiś rodzaj ciastka właśnie takiego. Jak bardziej ogarniacie, to możecie mi powiedzieć. To z bliska to ma takie... Pokażę wam jeszcze jedno. No dobra, to no powiedzmy, że poniekąd rozumiem te opakowania, bo faktycznie te ciastka są tłuste. Nie, one się wyglądem nie różnią. Mają takie kropeczki. No jak taki kwiatuszek to wygląda. Powiem wam właśnie, faktycznie takie smażone się wydaje takie tłuste, ale to jest dobre. Nie spodziewałam się, bo ja myślałam, że to są takie chrupki. Powiem wam, jest to coś nietypowego, bo w sumie nie jadłam chyba nigdy nic podobnego, ale